Cześć, witajcie w Music Express. Przetestujemy dzisiaj bezprzewodowy system do gitar elektrycznych, elektroakustycznych lub basowych. NN A8 składa się z dwóch transmiterów. Nadajnik oznaczony jest ikoną gitary. Wepnę go od razu w swoje gniazdo gitarowe i włączę. Zapaliły się dwie diody. Odbiornik instalujemy w wejściu naszego wzmacniacza kombo gitarowego i załączamy. Sprawdźmy, czy system się ze sobą komunikuje. Super! W tym momencie nie ma konieczności stosowania uciążliwego okablowania. Kilka szczegółów technicznych. Częstotliwość UHF 730 MHz, pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, czas pracy do 4 godzin, natomiast dwukrotnie krótszy czas ładowania za pomocą dołączonego do zestawu przewodu USB. Na częstotliwości 730 MHz te urządzenia oferują nam 4 kanały do dyspozycji, co oznacza, że oprócz mojego combo mogę na przykład wykorzystać również taki odsłuch podłogowy. Ja go włączę i sprawdźmy, czy urządzenia są ze sobą sparowane. Działa zarówno kolumna podłogowa, jak i moje kombo gitarowe. Gdybyśmy chcieli zmienić kanał, wystarczy, że raz nacisnę na nadajniku. Jak widzicie, urządzenia w tym momencie nie są ze sobą sparowane. To samo robię na odbiornikach. Raz i tutaj dwa. OK. Jesteśmy znowu sparowani. Spróbujmy raz, dwa. Dioda mignęła w tym momencie 3 razy, czyli to urządzenie przełączyło się na kanał trzeci. Tutaj jestem sparowany. To jeszcze raz. Raz. Jak widzicie, całkowicie zgubił sygnał. Dwa. Na kanale trzecim, ale tutaj również kanał Raz i jeszcze raz. I na kanale trzecim jesteśmy. Bardzo fajna sprawa, szczególnie na scenę, kiedy chcemy poczuć większy luz, mieć po prostu możliwość chodzenia. Bardzo niewielkie opóźnienie, 4 milisekundy, ale wiadomo, że to opóźnienie rośnie wraz z odległością. Sprawdźmy zatem, jak to wygląda w praktyce. Ok, no to testujemy. Mamy 25 metrów. Pojawia się mała latencja. Przekroczyliśmy sporo, 30 metrów. Jakbyśmy szli dalej, cały czas system łapie częstotliwość. Wychodzimy już tak naprawdę na ulicę przed firmę. Ponad 40 metrów. Według mnie bardzo, bardzo dobry wynik. Jeszcze raz, bezprzewodowe transmitery NN A8. Bardzo gorąco Wam je polecam. Eliminują konieczność stosowania kabli. Są wygodne, bardzo łatwe w użyciu. Oferują 4 kanały. Także dla gitarzystów, dla basistów, czy na przykład dla zespołów, które prowadzą biesiady przy stołach na gitarach. Super sprawa. Zapraszam Was na naszą stronę internetową, gdzie będziecie mogli o nich troszkę więcej przeczytać. No i zapraszam również na zakupy do naszego sklepu. Cześć!